Dziś chcę powiedzieć kilka słów na temat wieku. Nie tego tak zwanego dwudziestego pierwszego, w którym teraz żyjemy, a który będzie miał troszkę wspólnego z tym, o którym powiem, ale wieku, który, do którego przyzwyczaił nas system poprzez pytanie, ile masz lat, czyli do wieku metrykalnego. Otóż, kochani, chcę wam powiedzieć, że oba te wieki są kwestią umowną. Umownie mamy wiek dwudziesty pierwszy liczony od czegoś tam, inni liczą go inaczej, a wiek metrykalny dla mnie to wiek statystyczny, to typowa statystyka. Nas system stara się wtłoczyć w pewne ramy. Ile masz lat metrykalnych, według tego masz się zachowywać i według tego masz wyglądać. Otóż porzućcie to, bo to jest absolutne nieporozumienie, delikatnie mówiąc fałsz. Otóż wieków mamy kilka. Metrykalny jest statystyką, mamy wiek psychiczny czy emocjonalny, uczuciowy, czyli taki, na ile się czujemy. Mamy wiek ciała, to znaczy ten wiek, w jaki sposób czuje się ciało. Mamy wiek doświadczeń. Mnie kiedyś zapytano, ile mam lat, i ja powiedziałem, że mam wtedy trzydzieści sześć, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt osiem, a jeszcze trzynaście tysięcy dwieście. trzydzieści pięć to wtedy się na ten wiek czułem. Czułem się na tyle lat. czterdzieści dwa, bo tyle wtedy, na tyle się czuło moje ciało. pięćdziesiąt pięć, tyle wynosił mój wiek metrykalny. dziewięćdziesiąt osiem, tyle wynosił mój wiek mądrości i doświadczenia, a trzynaście tysięcy dwieście tyle lat według moj-, mojego od-, ówczesnego odczucia wcielałem się na ziemi. Który wiek jest najważniejszy? Otóż najważniejszy jest ten wiek serca. Najważniejszy jest ten wiek, na który się czujemy. I nie dajmy się, nie dajmy się zwieść. Niech inni myślą sobie jak chcą, a my bądźmy tymi, którymi jesteśmy w głębi serca i w głębi własnego, głębokiego, szerokiego umysłu, wielkiego umysłu. Tego wam życzę i tego życzę sobie.